Do przygotowania pasty z bakłażanów potrzebujemy pięć niewielkich bakłażanów, pastę sezamową tahini, pietruszkę, jedną cytrynę, sól, pieprz yy, i dobrej jakości olej lub oliwę. Witam wszystkich serdecznie w mojej kuchni. W dniu dzisiejszym, jest sobota, będziemy robili pastę z bakłażanów. Wspaniałą pastę do chleba, a nawet do jedzenia łyżką, bo jest taka pyszna. Bakłażany <clears throat> do tej pasty możemy wybrać takie duże, ale też może, mogą być równie dobrze mniejsze. Ja przygotowałam pięć, pięć bakłażanów. Zobaczcie. I wszystkie te bakłażany ułożyłam na patelni i one się mają tak przypalić. Najlepiej z każdej strony. O, jak już są z jednej strony przypalone, to je obracamy. O, tak jak tutaj. O. Obracamy je. O, tu się jeszcze nie przypaliły. Obracamy je i potem będziemy je piec w piekarniku. Zaraz pokażę. Bakłażany, które przypaliliśmy na gorącej, bardzo gorącej patelni, przekładamy do brytwanki wyłożonej papierem. A tutaj mam <clears throat> buraki, które każdy pojedynczo, bo to są te podłużne buraki, zawinęłam w folię aluminiową i będę piekła razem z bakłażanami. Takie bakłażany powinny się piec tak do trzydziestu minut, dwadzieścia trzydzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Myślę, że buraki się też upieką. Bardzo polecam ten sposób pieczenia buraków, ponieważ nie tracą nic ze swoich wartości odżywczych i naprawdę są o wiele smaczniejsze niż buraki gotowane. Potem zrobimy z nich sałatkę. <clears throat> Pokażę Wam, jak ją zrobić. Do zobaczenia. Bakłażany upieczone. Teraz będziemy wyciągać miąższ ze środka do miseczki. O, w ten sposób. To się nam będzie rwało, ale to nic. Staramy się wszystko wziąć. One się świetnie otwierają. O, ten jest taki jakiś dziwny, ale to nic. Zobaczmy następny. One są jeszcze ciepłe. Najlepsze są takie wystygnięte. No ale nic, chciałam ten filmik nagrać dzisiaj.
Tak. Tu jeszcze ze skórki. I tu mamy takiego największego.
Dojechaliśmy.
Największego tutaj mamy. I tak sobie go wyciągniemy.
Jak droga? W porządku. Spedytorka poinformowała nas, że nie musimy rozkładać.
Tu jeszcze coś zostało.
Tak, rozkładamy. Zaczynajmy.
Dobra.
Najpierw podnieś
Słuchajcie, skórki musimy powyciągać. Czasem one niestety wpadają. No ale
Jedź do dobrej wysokości. Jedź do drzwi. Obróć, podnieś. Dobra wysokość, starczy. Stawiaj.
tak. Wyciągamy, tu się staramy powyciągać wszystkie.
Łap.
Wszystko? Wszystko. Dobra. Teraz do tego musimy to przełożyć do jakiegoś naczynia miksującego. Ja myję ręce. Zaraz przełożymy do naczynia miksującego. Już wyciągam cytrynę, bo jest nam potrzebna cytryna. Pasta tahini, którą mam tutaj. Tylko że ja, jeżeli chodzi o tahini, zawsze wylewam ten olej, który tutaj jest. On na pewno nie jest dobrej jakości, w związku z czym należy go odlać.
Dostaliśmy dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt dolarów.
Będę używała na pewno dwie, trzy łyżki trzeba dać do tego, czyli do naczynia miksującego wkładamy wnętrze bakłażana, ten miąższ, który żeśmy tutaj ładnie zrobili, trzy łyżki tahini, jeden ząbek czosnku i solimy. Czyli jeszcze raz, do naczynia miksującego dajemy miąższ obrany, jeden ząbek czosnku, sok z połowy cytryny. O, wpadło mi tam. Muszę wyciągnąć. I soli. Myślę, że tak, pół łyżeczki powinno wystarczyć. Miksujemy.
I widzimy się za chwilę. No i oczywiście pasta już jest zmiksowana. Kępowa stara sklerotyczka zapomniała dodać, że oczywiście do tego miksowania potrzebna jest też pasta tahini, więc yy, trzeba do miksera dać yy, miąższ z bakłażanów, dwie, trzy łyżki tahini, ząbek czosnku, sól i tyle. I tutaj mamy natkę pietruszki, posypujemy po wierzchu. Zobaczcie, jeszcze sobie tutaj polejemy dobrej jakości oliwą lub naszym rodzimym olejem rzepakowym. Ja szybko wezmę kromeczkę, poczekajcie. Szybko wezmę kromeczkę chleba. O! I zrobię tak. Próbuję. Mm. Nie ma takich słów, które opiszą, jakie to jest pyszne. Zróbcie koniecznie.